Czy w średniowieczu ludzie eksperymentowali z substancjami psychoaktywnymi? Odkryj z nami tajemnice dawnych mikstur i rytuałów, które łączyły medycynę, religię i magię. W średniowieczu, okresie kojarzonym z rycerzami, katedrami i surowymi karami, rola substancji psychoaktywnych jest często pomijana, a bywała ona całkiem złożona. Chociaż samo słowo narkotyki ma współczesne konotacje, ówcześni alchemicy i uzdrowiciele eksperymentowali z miksturami, szukając remedium na ból lub drogi do oświecenia. Gdy walka o przetrwanie była codziennością, a życie komplikowały choroby i wojny, odkrywanie właściwości nieznanych ziół mogło brzmieć kusząco. Z drugiej strony, efekty uboczne bywały bardziej piekielne niż anielskie. Niniejszy film przedstawia spojrzenie na tę tematykę w sposób zrównoważony, od praktyk medycznych i religijnych po społeczne reperkusje stosowania rozmaitych środków odurzających. Historia średniowiecznej medycyny była pisana nie tylko gęsim piórem, lecz także mieszankami ziół i proszków o rozmaitej mocy. Lekarze i cyrulicy szukali sposobów na łagodzenie bólu, stosując m.in. opiumowe nalewki czy wina zaprawiane liśćmi wilczej jagody. Według Canon Medicinae Awicenny usypiające mikstury bywały zalecane przed zabiegami chirurgicznymi. Pacjent czuł się potem, jakby odwiedził piekło, ale przynajmniej zapadał w zbawienną nieświadomość. Hildegarda z Bingen ostrzegała przed nadmiernym korzystaniem z niejasnych preparatów, wskazując, że w nadmiarze mogą przynieść więcej szkody niż wszystkie klątwy inkwizytorów razem wzięte. Fascynacja zielarstwem sprawiła, że rozpowszechniły się korzenie mandragory, osławione zdolnością wywoływania szaleńczych wizji. Choć nie da się zignorować ryzyka, te eksperymenty przyczyniły się do poszerzenia wiedzy medycznej, a w niektórych przypadkach mogły zastąpić długie godziny modlitwy o cud. Owe środki z piekła rodem zapewniły jednak podwaliny rozwoju farmakologii. Średniowiecze to epoka, w której wiara przenikała każdy aspekt życia, także temat używek. Mnisi z pewnych klasztorów sięgali po ekstrakty roślinne, chcąc ulżyć cierpiącym i traktując działanie owych preparatów jako dar Boży bądź test duchowego hartu. W regułach niektórych zakonów widnieją zapisy o ograniczeniach spożycia wina, maku czy konopi. Jakby przeorzy obawiali się, że braciszkowie odlecą na mistyczne eskapady szybciej niż procesja w Boże Ciało. Bernard z Clairvaux w listach do zakonników przestrzegał, by nie szukali chemicznych skrótów do religijnych uniesień, bo to rzekomo droga na zatracenie. Tymczasem Jakub de Voragine opisywał cudowne uzdrowienia przy pomocy mikstur rozdawanych przez świątobliwych pustelników.
Kościół nieraz potępiał wszelkie diabelskie zioła. W świecie, gdzie boskie znaki stanowiły odpowiedź na większość pytań, granica między leczniczą miksturą a sakramentem potrafiła się zacierać. W średniowiecznej aptece można było znaleźć nie tylko przyzwoite mieszanki z kopru i rumianku, lecz także specyfiki, które dzisiejszy farmaceuta określiłby mianem narkotyków. Pospolitą substancją był mak lekarski, z którego pozyskiwano opium stosowane do łagodzenia bólu przy zabiegach chirurgicznych. Wszak pacjent wolał ryzykować halucynacje niż słuchać piłowanej kości. Inną rośliną o złowrogiej sławie była wilcza jagoda, używana w miksturach na bezsenność i zatrucia sercowe. Konopie siewne, znane Hildegardzie z Bingen, służyły nie tylko do wyrobu sznurów, lecz i jako składnik przeciwbólowych wywarów. Mandragorę, symbol zakazanej magii, ceniono za właściwości uspokajające i psychoaktywne, jej korzeń rzekomo wrzeszczał przy wykopywaniu. Śmiałkowie, którym nie wystarczały modlitwy, liczyli na cudowne działanie tych roślin. Choć średniowiecze słynie z twardych metod egzekwowania prawa, regulacje dotyczące substancji odurzających bywały zaskakująco rozproszone. W niektórych miastach posiadanie pewnych środków karano grzywną czy banicją, a w innych regionach w ogóle nie zwracano na to uwagi. Brakowało bowiem jasno sprecyzowanej definicji narkotyku. Mak czy konopie traktowano jako pożyteczne rośliny, póki nie doprowadziły do pijackich burd pod karczmą. Inkwizytorzy, zajęci ściganiem herezji i czarów, czasem widzieli w halucynogennych ziołach diabelskie wpływy, co stanowiło miłą odmianę wobec tropienia bluźnierstw w księgach. Gratian w Decretum nie stworzył oddzielnych przepisów o używkach, skupiając się na grzechach ciała w ogóle. Niektórzy sędziowie orzekali karę chłosty czy publicznych pokutnych marszów dla tych, którzy w stanie odurzenia popełniali czyny niegodne chrześcijanina. W ten sposób miejskie ulice zyskiwały nową atrakcję, a tłumy mogły oklaskiwać spektakl niczym turniej rycerski. Magia i rytuały z użyciem substancji psychoaktywnych stanowiły w średniowieczu obszar pełen kontrowersji. Wielu adeptów wierzyło, że halucynogeny otwierają bramy do kontaktu z siłami wyższymi lub diabelskimi. Mandragora, opium czy belladonna pełniły istotną rolę w obrzędach. Od wywoływania wizji przez praktyki lecznicze po rzekome loty na sabat. Korzeń mandragory, zbierany w księżycową noc, służył jako talizman chroniący przed chorobami albo sprowadzający złe moce. Wierzenia ludowe przeplatały się tu z zielarstwem. Trunek konopny bywał używany do uspokojenia nerwów, a potem do inicjacji rytuału. Popularne były też maści do latania, w których skład wchodziły halucynogeny, często uznawane za znak diabła. Kościół potępiał takie praktyki i utożsamiał je z grzechem, to też ceremonie odprawiano skrycie.
Z zapisków zielarzy dowiadujemy się, jak przyrządzać te mikstury, by uniknąć śmiertelnych dawek, co w tamtych czasach graniczyło z alchemią. Niemniej niektórzy duchowni tolerowali ograniczone korzystanie z tych roślin, twierdząc, że ich właściwości mogą służyć dobru, o ile czyniono to w pobożności. Era gotyckich katedr i skrupulatnie iluminowanych manuskryptów nie kojarzy się z dekadencją, lecz niektóre dzieła zdają się zdradzać, że autorzy korzystali z wspomagaczy wyobraźni. Roman de la Rose opisuje wizje przypominające psychodeliczne sny, choć oficjalnie nikt nie przyznał się do halucynogennych eksperymentów. Późne średniowiecze, zapowiadające już renesans, zrodziło czasem sztukę malarską z dziwacznymi scenami, co sugeruje, że inspiracja mogła płynąć z nietypowych źródeł. Poezja i muzyka dworska także bywały podszyte aurą tajemniczego natchnienia, a wędrowni minstrele, nim chwycili za lutnię, często nabierali animuszu czymś mocniejszym niż miód pitny. I tu rodzi się pytanie, czy to błysk geniuszu, czy raczej skutek przekroczenia granic trzeźwego postrzegania świata. Tak czy inaczej, kultura wieków średnich nie była wolna od wpływu środków psychoaktywnych, przypominając, że ludzka kreatywność i chęć przekraczania własnych ograniczeń to zjawiska ponadczasowe. Świat średniowiecznych używek okazuje się pełen niuansów, niż głosi wizerunek epoki wyłącznie surowej i pobożnej. Malleus Maleficarum skupiał się co prawda na tropieniu czarownic, jednak i w nim pobrzmiewa strach przed niebezpiecznymi miksturami. Z jednej strony rozmaite specyfiki przynosiły realną ulgę w cierpieniu, z drugiej otwierały furtkę do nieznanego, wzbudzając przesądy i lęki. Nasza podróż przez kontekst medyczny, religijny, prawny i artystyczny unaocznia, że narkotyki w średniowieczu nie były li tylko domeną demonicznych sabatów, lecz wpływały na życie codzienne różnych grup społecznych. Epoka, w której granica między cudem a herezją bywała płynna, traktowała substancje psychoaktywne raz jako klucz do sakrum, kiedy indziej jako leczenie w bezlitosnej codzienności. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i obejrzenia innych moich filmów o średniowieczu. Dziękuję.